Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w Centrum Kultury w Zambrowie na niezwykłej imprezie adresowanej do najmłodszych mieszkańców naszego miasta. Już po raz piętnasty Miejski Ośrodek Kultury w Zambrowie organizuje konkurs piosenki przedszkolaków Ja też mam talent. Gdy wrócimy do kart historii, piętnaście lat temu rozpoczął się ten festiwal. Niezwykle ważny w naszej działalności kulturalnej, ponieważ młode talenty rozwijają się na scenie Miejskiego Ośrodka Kultury, promują nasze miasto, wyjeżdżają, biorą udział w konkursie wojewódzkim i oczy-, oczywiście są laureatami tego konkursu. Proszę Państwa, jak co roku Miejski Ośrodek Kultury w Zambrowie zrealizował to przedsięwzięcie dla najmłodszych zambrowiaków. Rozpoczynamy konkurs piosenki przedszkolaków Ja też mam talent. To piętnasta edycja. Chciałabym serdecznie powitać tegorocznych uczestników konkursu piosenki przedszkolaków. Dla Was wielkie brawa za odwagę. Wielkie, wielkie, wielkie brawa. Dziękując Wam za to, że będziecie na, za chwilę uczestniczyć w konkursie piosenki przedszkolaków, dziękuję Waszym opiekunom, rodzicom i wszystkim osobom, które zaangażowały się w przygotowanie Was do tego niezwykłego konkursu piosenki. Konkurs piosenki przedszkolaków czas rozpocząć, ale najważniejszy element każdego konkursu to poznacie Państwo tegoroczne jury. W skład wchodzi pani przewodnicząca, pani Agnieszka Jakubicz, pan Krzysztof Witkowski i pan Stanisław Młyński. Czas rozpocząć przesłuchania. Będziemy w tym roku brali pod uwagę dobór repertuaru, muzykalność dziecka i ogólny wyraz artystyczny. Po przesłuchaniach zapraszam na słodki poczęstunek naszych wszystkich dzieciaczki, wszystkie, wszystkie, które są na sali. A Państwa zapraszam również do kawiarni Cafe Musa. Po przesłuchaniach konkursowych jury ogłosi laureatów tego konkursu. Konkurs poprowadzi pani Katarzyna Kulesza. Ja serdecznie zapraszam, życzę jak najpiękniejszego występu na tej scenie i czas rozpocząć przesłuchania konkursowe. Piętnasty konkurs piosenki przedszkolaków Ja też mam talent uważam za otwarty.